Cudowna jest ta skropka, naprawdę mega się cieszę, że jednak niektórym się sprawdza. Mi również oczywiście. Zresztą zostały one zaprojektowane tak, aby spełniać te moje wszystkie wymogi. I ogólnie na ten moment mam już cztery różne skropki z siedmioma różnymi wzorami. No i zobaczcie, tutaj jest skropka falista. Można zrobić taki efekt, jak pokazałam, lub jeżeli użyjemy drugiej końcówki, to byłoby takie wypukłe. Jest też skropka kwadratowa, która przysparza najwięcej problemów dla osób, które jeszcze nie mają doświadczenia, ale wiadomo, trening czyni mistrza. No i ja akurat robiłam tort świąteczny i najpierw sobie zrobiłam te kwadratowe rynienki, później tort schłodziłam, wyrównałam skropką prostą i dotynkowałam kolorem czerwonym. Później znowu skropka prosta, no i powiem Wam, że ten efekt jest tak satysfakcjonujący. Serio, to słowo satysfakcja pasuje idealnie, gdy widzisz te proste, równe linie. Jeszcze zrobiłam do tego taki wieniec z tynku, trochę słodkości, bo tak życzył sobie klient. No i mam nadzieję, że po świętach nie jesteście zbyt przejedzeni, więc czas wracać do pracy.